Moja żona powiedziała mi, że jestem nudny i przewidywalny, że nigdy jej nie zostawię. Zaskoczyłem ją papierami rozwodowymi w rocznicę naszego ślubu. Nie ma nic gorszego niż odkrycie, co ktoś tak naprawdę o tobie myśli. Spędzasz całe życie wierząc, że ktoś cię kocha za to, kim jesteś, tylko po to, by odkryć, że to wszystko nie było prawdziwe. To boli jak nic innego. Przepraszam, jeśli brzmi to bardzo pesymistycznie, ale wciąż jestem świeżo po tym wszystkim. Przez miesiące miałem swoje podejrzenia. Te małe kłamstewka, te plany, które nigdy do końca się nie spinały, to życie, które twierdziła, że prowadzi, a jednak takie, które nigdzie nie istniało. Pewnej nocy, gdy spała obok mnie, postanowiłem zobaczyć to wszystko na własne oczy. Mam trzydzieści jeden lat, a moją żonę, trzydziestoletnią kobietę, poznałem dziesięć lat temu, gdy oboje studiowaliśmy. W pewnym sensie byliśmy swoimi przeciwieństwami. Ja byłem cichy i powściągliwy, zawsze w akademiku, studiując i czytając. Ona była duszą towarzystwa, miała magnetyczną osobowość, z łatwością nawiązywała przyjaźnie, uwielbiała wychodzić i dobrze się bawić, znacie ten typ. Jej profile w mediach społecznościowych były pełne zdjęć z koktajlami, zdjęć grupowych i selfie z restauracji. Nasz związek nie powinien był zadziałać, ale jakoś się udało. Mieliśmy zwykłe wzloty i upadki, nieporozumienia i kłótnie, ale nic nadzwyczajnego. Naprawdę wierzyłem, że przetrwamy wszystko. Wzięliśmy ślub dwa lata po ukończeniu studiów. Ja dostałem dobrą pracę, ona poświęciła trochę czasu na ustalenie swojej ścieżki kariery. Wtedy mi to nie przeszkadzało, dobrze zarabiałem. Skończyła pedagogikę, ale uznała, że nie podoba jej się perspektywa w tej dziedzinie, więc wspierałem ją finansowo, podczas gdy ona odkrywała swoje opcje. Na początku wydawało się to wspólnym wysiłkiem. Mówiła, że chce założyć firmę lub wrócić na studia, a ja jej wierzyłem. Przecież małżeństwo właśnie na tym ma polegać, prawda? Wspieraniu się i byciu dla siebie. Jednak minęło kilka lat i nic się nie zmieniło. Nadal nie robiła nic konkretnego, tylko skakała z pomysłu na pomysł bez żadnych rezultatów. Tymczasem ja ciężko pracowałem, by opłacić rachunki i oszczędzać na naszą przyszłość. Często o tym rozmawialiśmy i mówiłem jej, że musi się skupić i stworzyć plan. Zawsze zapewniała mnie, że już prawie wie, co robić. Ale patrząc wstecz, zdaję sobie sprawę, że po prostu grała na zwłokę. Niektórzy mogą pomyśleć, że ją rozpieszczałem, ale był to drażliwy temat. Często się o to kłóciliśmy, a ja czułem frustrację z powodu jej braku kierunku. Zaczynała coś robić, tylko po to, by porzucić to po kilku miesiącach, bo nie czuła tego.
Więc kiedy powiedziała mi, że chce zacząć studiować prawo, byłem trochę sceptyczny. Zauważyła moje wahanie i nalegała, że mówi poważnie. Okazało się, że złożyła podanie i została przyjęta, nawet pokazała mi list przyjęcia. Wszystko, czego potrzebowała, to żebym opłacił czesne, a zostanie studentką prawa. Byłem tak podekscytowany, że w końcu podjęła decyzję, że natychmiast się zgodziłem. Wtedy powiedziała mi, że semestr zacznie się za około trzy miesiące. Starałem się trzymać rękę na pulsie, pytając ją, czy ma wszystko, czego potrzebuje. Naprawdę chciałem, żeby odniosła sukces na studiach prawniczych. Nie chciałem dać jej żadnej szansy, żeby i z tego się wycofała. Mówiła mi, że nie może się doczekać rozpoczęcia studiów, a ja jej całkowicie wierzyłem. Dopiero gdy semestr powinien się już zacząć, zauważyłem dziwne zachowanie. Wychodziła dość często, ale nigdy nie wydawała się tak zajęta, jak można by się spodziewać po studentce prawa. Nigdy też nie widziałem, żeby czytała. Kiedy pytałem o jej zajęcia, mówiła, że wszystko w porządku i że się nie uczy, bo są jeszcze w fazie wprowadzającej. To brzmiało wystarczająco rozsądnie, żeby uwierzyć. Problem polegał na tym, że wychodziła prawie codziennie. Nie było prawdziwego powodu, by podejrzewać, że mnie okłamuje. Gdy pytałem o jej zajęcia czy dzień, zawsze miała gotową historyjkę. Opowiadała o kolegach z klasy, profesorach, cała narracja była solidna i spójna. Wiecie, jak to jest, kiedy partner opowiada wam o swoim dniu i współpracownikach, a wy zaczynacie czuć, że ich znacie? Tak właśnie było ze mną i jej kolegami z klasy. Jedynym problemem było to, że żadna z tych osób nie istniała. Uświadomiłem sobie to, gdy zaczęła być nieostrożna. Zaczęła wracać do domu późno, mówiąc mi, że ma grupę studyjną, która spotyka się wieczorami. Znów brzmiało to wystarczająco prawdopodobnie, aż pewnej nocy wróciła bardzo późno i wyraźnie bardziej niż trochę pijana. Opowiedziała mi tę samą historię o grupie studyjnej i powiedziała, że potem poszli na drinki. Tym razem nie kupiłem tego. Nigdy nie wróciła do domu tak późno i nigdy tak pijana. Stałem się trochę konfrontacyjny i zapytałem ją, gdzie są jej podręczniki. Najpierw się zająknęła, a potem powiedziała, że zostawiła je u przyjaciółki, która je po nią zabrała. W głębi duszy wiedziałem, że kłamie mi w żywe oczy. Poprosiłem ją więc, żeby pokazała mi kilka zdjęć, które zrobiła z przyjaciółmi tamtego wieczoru. Nawet będąc tak pijaną, wyglądała na zszokowaną. Jąkając się, powiedziała mi, że nie zrobiła żadnych zdjęć. Wtedy byłem całkowicie pewien, że kłamie.
Za każdym razem, gdy wychodziliśmy razem, robiła dziesiątki zdjęć. Zawsze potrzebowała zdjęć swoich, nas razem, swojego jedzenia. Nie było możliwe, żeby wyszła z przyjaciółmi i nie zrobiła ani jednego zdjęcia. Wyraziłem niedowierzanie i zapytałem ją, czy naprawdę wyszła ze znajomymi. Upierała się, że tak, i zaczęła wymieniać osoby, z którymi była, te same imiona, które wcześniej wspominała. Była tak oburzona i roztrzęsiona, że właściwie zacząłem jej wierzyć i poczułem się źle. Posprzeczaliśmy się o to trochę, ale w końcu ustąpiłem. Była naprawdę bardzo pijana i po godzinie czy dwóch spała już mocnym snem. Wtedy podjąłem decyzję. Była ciężko śpiąca, gdy piła. Gdy tylko odpłynęła, wiedziałem, że nic poza inwazją kosmitów jej nie obudzi. Sprawdziłem jej telefon i przejrzałem zdjęcia. Jak się spodziewałem, nie było tam żadnych zdjęć z tamtego wieczoru. Wydało mi się to bardzo dziwne, piła przecież drinki i powinna chociaż zrobić zdjęcie zamówionego koktajlu. Siedziałem z jej telefonem, próbując znaleźć sposób, by odkryć, gdzie była tamtej nocy. Wtedy przypomniałem sobie o jej przyjaciółkach o trzech imionach, które często wspominała, Sara, Amy i Jane. Wyszukałem te imiona w jej kontaktach i nic nie znalazłem. Czerwona flaga numer dwa. Teraz byłem pewien, że nic nie jest takie, jak się wydaje. Te osoby nie istniały, a ja zacząłem wątpić, czy w ogóle jest studentką. Wszedłem w jej maile i wyszukałem korespondencję z uniwersytetem. Spodziewałem się zobaczyć maile potwierdzające przyjęcie, płatność i rejestrację na kursy. Znalazłem tylko trzy maile z uniwersytetu, pierwszy gratulujący przyjęcia, a pozostałe przypominające o płaceniu czesnego przed rozpoczęciem semestru. Potem nie było już nic więcej, żadnych maili potwierdzających jej płatność ani gratulujących dopełnienia formalności rekrutacyjnych. Implikacje mnie oszołomiły. Moja żona okłamywała mnie, że jest studentką. Nie chcę was zanudzać szczegółami, ale dostałem się na jej uczelniany portal studencki. Nie było żadnych dowodów, że kiedykolwiek się tam logowała. Link był nadal niekliknięty, zarówno na telefonie, jak i laptopie. Pola nazwy użytkownika i hasła nie były automatycznie wypełnione, a strona nie pojawiała się nawet w historii jej przeglądarki. Byłem wściekły. Co ona robiła w ciągu dnia? Co zrobiła z pieniędzmi, które jej dałem? Po kilku minutach wściekania się, pomyślałem, że powinienem zbadać sprawę dalej. Nadal były pytania bez odpowiedzi, a ja postanowiłem dojść do sedna sprawy. Podczas gdy ona nadal spała mocnym snem, zacząłem sprawdzać jej wiadomości w mediach społecznościowych. Nie było niespodzianką, że nie znalazłem żadnych wiadomości od kolegów z klasy, grup studyjnych czy profesorów, tylko wiadomości od ludzi, których nie znałem. Sprawdzałem większość z nich i były to dość nudne rozmowy, aż dotarłem do Marka. Mark był inny. Ich wiadomości sięgały miesięcy wstecz. Na początku były flirtujące, ale szybko stały się znacznie bardziej jednoznaczne. Niedługo potem zaczęli wymieniać zdjęcia.
Następnie pojawiły się wiadomości o umawianiu spotkań. Nie potrzebowałem kalendarza, żeby zdać sobie sprawę, że spotykali się wtedy, gdy ona miała być na zajęciach. Było tego więcej. Stało się dość oczywiste, gdzie poszły pieniądze. Wydawała je na wizyty w hotelach i wyjazdy z tym facetem. A ja tu myślałem, że inwestuję w jej przyszłość, a okazało się, że wydaje moje pieniądze za moimi plecami, żeby spać z jakimś przypadkowym gościem. Musiałem powstrzymać się, żeby nie obudzić jej w tej samej chwili. Nie mogłem w to uwierzyć. Czułem, że siedzę obok kompletnie obcej osoby. Niedowierzanie, które czułem, było jakby ktoś mi powiedział, że mój pies do niego przemówił. To było niemożliwe, ale dowody były na wyciągnięcie ręki. Moja żona nie była tym, za kogo ją uważałem. Nie mogłem przestać przewijać ich wiadomości, choć wolałbym czołgać się po rozbitym szkle, niż czytać dalej te śmieci. Ale nie miałem wyboru. Musiałem być poinformowany. Zbyt długo byłem w nieświadomości. Czasami żałuję, że przestałem czytać właśnie w tym momencie. W pewnym momencie zaczęli rozmawiać o mnie. Było tam wiele narzekań na to, jakim jestem mężem. Mówiła, że jestem zawsze zajęty pracą i zbyt związany, żeby zabierać ją do klubów i na imprezy, nieważne, że to ja sam utrzymywałem dom i że zabierałem ją na kilka randek w miesiącu. Najwyraźniej to nic nie znaczyło, jeśli nie wychodziłem tak często, jak ona by chciała. Widok, jak narzeka na mnie do innego faceta, doprowadzał mnie do wściekłości, ale było jeszcze gorzej. Mark zapytał, czy nie boi się, że się o nich dowiem. Odpowiedziała ze śmiechem, że jestem zbyt słaby, żeby ją zostawić, nawet gdybym wiedział. Że jestem przewidywalny i niezawodny, i że wierzy, iż będę tylko chodził przybity i bym jej wybaczył, ale że nie mam odwagi odejść. Byłem wściekły. Wiedziałem, że mnie nie doceniła. Ponieważ w tym właśnie momencie uznałem nasz związek za skończony. Chciałem ją obudzić i na nią nakrzyczeć, ale to byłoby bezcelowe, była tak pijana, że nie wydobyłbym z niej niczego pożytecznego. Postanowiłem poczekać do rana, żeby rzucić jej w twarz wszystko, co odkryłem. Tamtej nocy spałem na sofie. Przez noc trochę się uspokoiłem, nie na tyle, by jej wybaczyć, ale na tyle, by zdać sobie sprawę, że samo skonfrontowanie się z nią nie wystarczy. Chciałem zrobić coś, co ją zdruzgocze. Potrzebowałem, by poczuła się tak nieszczęśliwa, jak ja. W tamtym momencie minęły dwa tygodnie od odkrycia jej kłamstw, a ja zacząłem przygotowywać małą niespodziankę na naszą rocznicę, która będzie za dwa miesiące. Zaktualizuję ten post i opowiem wam, jak wszystko poszło. Aktualizacja. Kolacja rocznicowa była całkowitym sukcesem, przynajmniej dla mnie. Nie sądzę, żeby ona się nią cieszyła, ale jestem pewien, że długo jej nie zapomni. Trudno było mieszkać pod jednym dachem z tą kobietą przez kolejne dwa miesiące.
Nawet nie próbowałem udawać, że wszystko jest w porządku i ona to zauważyła. Kilkakrotnie pytała mnie, co się dzieje, ale dawałem jej wymijające odpowiedzi. Nie miałem siły, żeby udawać, że jestem dla niej miły i szczerze mówiąc, sprawiało mi przyjemność patrzenie, jak się wije, próbując zrozumieć, co mi dolega. Prawdopodobnie myślała, że to kryzys wieku średniego czy coś w tym rodzaju, bo ciągle sugerowała, żebyśmy pojechali na wakacje. Mówiłem jej tylko, że jestem zajęty pracą. Tymczasem ja byłem zajęty planowaniem swojego wyjścia. Wreszcie, po dwóch miesiącach, które wydawały się trwać dwa lata, nadeszła nasza rocznica. Powiedziałem jej, że zaplanowałem coś specjalnego. Ożywiła się na myśl o eleganckiej kolacji i była szczególnie zadowolona, gdy powiedziałem, że zarezerwowałem stolik w jej ulubionej restauracji. Chciałem, aby wszystko było idealne na tę zaplanowaną przeze mnie noc. Ubrała się odświętnie na kolację. Zapytała mnie, jak wygląda, a ja skłamałem, mówiąc, że wygląda wspaniale. Nie obchodziło mnie już, jak wygląda, nie było na tej planecie stroju, który mógłby sprawić, że znów będzie dla mnie piękna. Kolacja zaczęła się całkiem normalnie. Zamówiliśmy jedzenie i wino, rozmawialiśmy o błahostkach, zrobiliśmy kilka zdjęć. Wydawała się zrelaksowana, najwyraźniej myśląc, że napięcie między nami minęło. Gdy podano deser, zdecydowałem, że nadszedł czas na sprawy zasadnicze. Podałem jej kopertę, która cały wieczór tkwiła w kieszeni mojej marynarki. Na początku wyglądała na podekscytowaną, pewnie myślała, że to prezent lub bilety na wakacje. Wyglądała na zdezorientowaną, gdy otworzyła kopertę i znalazła w niej rachunek. Wiedziałem, że go nie zapłaci, nie miał on mocy prawnej czy czegoś podobnego. Chciałem tylko przesłać wiadomość, a po wyrazie jej twarzy było widać, że odebrała ją głośno i wyraźnie. Jej oczy wypełniły się łzami, gdy spojrzała na papier i zaczęła próbować się tłumaczyć. Wyjaśniłem, że rachunek dotyczy pieniędzy, które dałem jej na opłacenie czesnego i oczekuję ich zwrotu w całości. Próbowała mi powiedzieć, że naprawdę zapłaciła czesne, ale przerwałem jej i kazałem nie pogłębiać dołka. Patrzenie, jak się tak jąka, dało mi odrobinę satysfakcji. Ludzie zaczęli się na nas gapić, ale nie obchodziło mnie to. Wiedziałem, że nigdy już nie wrócę do tej restauracji i z przyjemnością zniszczyłem jej to miejsce. A dopiero zaczynałem. Potem wyciągnąłem spod krzesła dużą kopertę kraftową. Próbowałem podać jej ją, ale nie poruszyła się, żeby ją wziąć, więc rzuciłem ją na stół przed nią. Otworzyła ją drżącymi rękami, a całe jej ciało opadło, gdy zobaczyła, co jest w środku, papiery rozwodowe. Przeszła od płaczu do błagania.
Wyciągnęła ręce do moich dłoni, błagając o ponowne rozważenie. Mówiła, że odda mi pieniądze, że naprawdę pójdzie na studia, że znajdzie pracę cokolwiek, byle tylko uniknąć rozwodu. Zapytałem ją, dlaczego tak rozpaczliwie chce zostać, skoro mówiła Markowi, że jestem nudny i przewidywalny. Przypomniałem jej, że zapewniała go, iż nigdy jej nie zostawię. Łzy ustały, gdy zdała sobie sprawę, że wiem wszystko i zrozumiała, że jest w dużo większych tarapatach, niż myślała. Nie zdziwiłem się, gdy zaczęła wyjąkać wymówki. Zaczęła od zwykłych bzdur, twierdząc, że nic między nimi nie zaszło, ale szybko przeszła na on nic dla mnie nie znaczy, gdy zorientowała się, że prawdopodobnie znam prawdę. Uwolniłem ją od cierpienia i powiedziałem, że przeczytałem wszystkie ich wiadomości i wysłałem je mojemu prawnikowi. Wspomniałem, że chciałem je wszystkie włożyć do trzeciej koperty, ale nie znalazłem wystarczająco grubej na to, co miałem. Ale nie skończyłem. Powiedziałem jej, że następnego dnia się wyprowadzam. Zarezerwowałem na tę noc motel, a następnego ranka zabiorę większość swoich rzeczy. Anulowałem karty na moje nazwisko i od czasu odkrycia jej zdrady przestałem wpłacać pieniądze na wspólne konto. Było prawie puste. Powodzenia w płaceniu czynszu z tego, co zostało. Wtedy już robiła scenę, ale mnie to nie obchodziło. Nie była już moim problemem. Po raz pierwszy od odkrycia prawdy poczułem odrobinę spokoju. Czułem, że odzyskuję swoje życie. Zostawiłem na stole trochę pieniędzy, żeby pokryć rachunek i powiedziałem jej, żeby miłej reszty wieczoru. Potem wyszedłem, zostawiając ją tam, wciąż łkającą. Po tamtej nocy zablokowałem ją we wszystkim i pozwoliłem mojemu prawnikowi zająć się całą komunikacją z nią. Nie chciałem mieć z nią nic więcej wspólnego. Jedyne, kiedy widzieliśmy się osobiście po tym, to podczas postępowania rozwodowego. Ona i Mark byli gwiazdami przedstawienia. Mój prawnik nie wahał się wspomnieć o niewierności za każdym razem, gdy próbowała prosić o zbyt wiele. Użyliśmy również jej finansowej niewierności jako argumentu przeciwko alimentom. O dziwo, to zadziałało. Mój prawnik argumentował, że istnieje podstawa do zarzutu oszustwa, co wystraszyło ją na tyle, że zgodziła się całkowicie wycofać swoje żądania alimentów. Po rozwodzie nie zostałem w mieście. Wyprowadziłem się z miasta i zostawiłem ją w tyle. Nie utrzymywałem z nią kontaktu, ale dowiadywałem się o niej od przyjaciół. Nie mogła zapłacić czynszu i musiała wrócić do rodziców. Grozili, że ją wyrzucą, ona wciąż od nich zależała, więc zaczęła szukać pracy jako nauczycielka. Nie miała zbyt wiele szczęścia, co mnie nie dziwi, przecież nie miała żadnego doświadczenia zawodowego. Życie po rozwodzie nigdy nie jest łatwe, ale radziłem sobie całkiem dobrze bez niej. Nie potrzebowałem negatywnej energii kogoś, kto postrzegał mnie jako bezkręgowcowego bankomat, którego można wykorzystywać i okłamywać. Jeśli kiedykolwiek potrzebowała ze mną o czymś porozmawiać, musiała to zrobić przez mojego prawnika.
Powiedział mi, że więcej niż raz prosiła go, żeby dał jej mój nowy numer. Oczywiście nigdy tego nie zrobił, ale sprawiało mi ogromną przyjemność wiedzieć, jak bardzo jest zdesperowana. Mimo to udało jej się jakoś zdobyć mój numer. Nie wiem, kto jej go dał, ale popełniłem błąd, odbierając połączenie z nieznanego numeru i zdziwiłem się, słysząc jej łamiący się głos. Moim pierwszym odruchem było natychmiastowe rozłączenie się, ale postanowiłem posłuchać. Twierdziła, że po prostu chciała się przywitać, ale w ciągu kilku minut już błagała mnie, żebym ją przyjął z powrotem. Mówiła, że beze mnie nie ma nic i chce kolejnej szansy. Nie zamierzałem dać jej kolejnej szansy, żeby wpełzła z powrotem w moje życie. Zakończyłem połączenie bez słowa i zablokowałem również ten numer. Teraz jestem o wiele bardziej ostrożny, odbierając nieznane numery, udostępniając swoje dane przyjaciołom i rodzinie. Patrząc wstęp, nie mogę uwierzyć, jak ślepy byłem na czerwone flagi. Naprawdę robiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby ją wspierać i wzmacniać, a ona odpłaciła mi się, okłamując mnie i obrażając za moimi plecami. Jej zdrada mówi więcej o niej niż o mnie i cieszę się, że udowodniłem jej, że nie byłem tak słaby ani pozbawiony kręgosłupa, jak myślała. I jak wam się podoba taka przewidywalność? Komentarz pan Reddit. Co za historia. Najbardziej uderza mnie to, jak O P wykorzystał własną przewidywalność, którą ona widziała jako słabość, jako swoją największą broń. Zaplanował każdy szczegół, by odzyskać kontrolę i odejść z podniesioną głową. Ostatecznie najlepszą zemstą było to, że ruszył dalej i odbudował swoje życie. Jaka jest lekcja? Zaufanie jest wszystkim, ale nigdy nie gub siebie dla kogoś, kto na to nie zasługuje.